Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, w minioną niedzielę miał miejsce okręgowy zjazd delegatów okręgu PZW Toruń. Zjazd delegatów, których wy wcześniej wybraliście w kołach, a którzy teraz podczas tego właśnie zjazdu wybierali nowego prezesa zarządu okręgu Toruń, nowy zarząd okręgu Toruń, wybierali członków do różnych komisji itd., itd. Krótko mówiąc, podejmowali decyzję o tym, kto będzie kierował naszym okręgiem przez najbliższe lata w następnej kadencji. Ja byłem na tym zjeździe wraz z kilkoma kolegami w roli obserwatora. Dostaliśmy pozwolenie na to, żeby tam wejść i żeby z bliska przyjrzeć się temu, co tam się dzieje. I powiem szczerze, zjazd ten nie daje mi żadnego powodu, żeby nagrać dzisiaj film krytykujący jakiekolwiek działania okręgu PZW w Toruniu. Wręcz przeciwnie, uważam, że podczas tego zjazdu dokonała się w naszym okręgu rewolucja. Bo to właśnie na tym ostatnim zjeździe delegatów wybrany został nowy prezes zarządu okręgu Toruń. Dlaczego to jest takie ważne? Prezes, który kierował naszym okręgiem do tej pory, w zasadzie był w tym okręgu od zawsze. Jakimś cudem udawało mu się wygrać wszystkie wybory przez wszystkie kadencje. Był to raczej prezes, który próżno tam było szukać działań prowędkarskich. To jest moje zdanie, jak i zdanie wielu kolegów tutaj z okręgu Toruń, że to raczej nie był prezes, który propagował jakieś właśnie takie rozwiązania prowędkarskie. Czasami oczywiście w jego przemowach, w tym co mówił, no jakby było słychać to, że on chce tych zmian dokonać, lecz z reguły no gdzieś tam po cichu jedno mówił, drugie robił, te działania wyglądały zupełnie inaczej. No jakby cała też ta jego polityka, to, że on tak długo był tym prezesem, uważam, że oparta była w dużej mierze na strachu, lęku i nie, no powiedzmy sobie szczerze, układach i układzikach, w które ten prezes potrafił wchodzić. Skłócał ludzi, dzielił ludzi, potem do każdego tam robił podchody, przekonywał go, obiecywał różne stanowiska, ludzie głosowali na niego, no bo coś tam mieli dostać, gdzieś tam się mieli dostać. On im to obiecywał, w zamian po prostu no jakby kupował sobie, nazwijmy to, głosy. Wielu ludzi też się bało, no bo on stwarzał wokół siebie taką otoczkę, że ten okręg jest tak potężny, że naprawdę bardzo trudno jest go utrzymać. Potrzeba tutaj nie wiadomo jakich zdolności. Także wprowadzał najpierw wędkarzy w taki lęk, że tak naprawdę no, prawie niemożliwe jest, żeby ten okręg utrzymać, że zabiorą nam wody, że nie utrzymamy tego, a później no jakby reklamował sam siebie, że to on jest tym jedynym wspaniałym, który faktycznie ten okręg potrafi utrzymać. Dlatego właśnie o tym mówię, że jest to pewnego rodzaju rewolucja. Ja to mówię, że Skończył się czas prezesa rybaków, zaczął się czas prezesa wędkarzy. To już był czas najwyższy na to, żeby nasz okręg zarządzał ktoś nowy, ktoś ze świeższym spojrzeniem, ktoś przede wszystkim ze spojrzeniem pro-wędkarskim. Więc na pewno wielka zasługa i wielkie podziękowania dla delegatów okręgu Toruń. Zrobiliście kawał dobrej roboty. Ale również wędkarze, wszyscy ci wędkarze, którzy byli na zebraniach sprawozdawczo-wyborczych w kołach, wybrali tych delegatów, którzy potem mogli na nowe władze dokonać. To jest również wasza zasługa, jak i każdego tego, który wykonał jakąś tam mrówczą pracę. Rozmowy z ludźmi, przekonywania ludzi, uświadamiania ludzi. Między innymi temu służyły moje filmy. Wielu, czy może niewielu, no ale pojawiały się czasami takie głosy, że ja znowu nagrywam o tym PZW. Między innymi taki właśnie był mój cel, żebym chociaż w taki sposób, jeżeli już prowadzę ten kanał, mógł to wykorzystać, żeby no chociaż część tej wiedzy, część no jakiegoś tam przesłania dotrzeć do Was z tym przesłaniem, żeby chociaż część ludzi zaczęła myśleć, zastanawiać się nad tym i okazało się, że myślę sobie, to jest słuszny kierunek, bo jakby cała grupa wędkarzy, która mozolnie, miesiąc po miesiącu jakby temat piłowała, wczoraj w niedzielę widzieliśmy tego efekt. Zjazd delegatów, wśród których widać było naprawdę wiele młodych osób, czyli no widać, że w wielu kołach wiele rzeczy się pozmieniały. Powchodziły nowe osoby do zarządów, powchodziły nowe osoby jako delegaci, więc naprawdę widać w tym względzie, że zrobił się małe, małe przetasowanie. Oczywiście jest to też kwestia jakiejś zmiany pokoleniowej, która się właśnie dokonuje, no bo pewni działacze z racji wieku nie są już tak bystrzy, nie są już tak operatywni i najzwyczajniej w świecie wypadają z obiegu. Jeżeli chodzi o sam przebieg, no to ten zjazd trwał około 12 godzin, więc trochę to potrwało. Powiem szczerze, ja już byłem wykończony. Jadąc tam nie wiedziałem o tym, że będzie kontrkandydat. Wiedziałem, że będzie kandydował pan Purzycki, dotychczasowy prezes i w zasadzie, no jeżeli on miałby być jednym kandydatem, no to jasna sprawa, że on tym prezesem zostanie. Bardziej mi chodziło, żeby poobserwować, co wydarzy się z uchwałą zjazdową i propozycją programu ochrony ryb drapieżnych, która na tym zjeździe też miała być przegłosowana. O tym opowiem Wam w innym filmie, bo to jest też dosyć długi temat, a tam też się sporo zadziało na plus. No ale jakby, no jechałem tam, tak jak mówię, no, że przejdzie dotychczasowy prezes. W trakcie okazało się, że jest kontrkandydat. Ten kontrkandydat też bardzo długo nie ujawniał się właśnie z tego względu, żeby poprzedni prezes nie mógł się przygotować, bo na tym to niestety polega, na takich przygotowaniu, obzwanianiu wszystkich, przekupywaniu wszystkich, no jakby kupowaniu sobie tych głosów, tak, ściąganiu tych ludzi do siebie.
Właśnie dlatego, żeby nie miał na to czasu, żeby był pewny tego, że będzie sam i po prostu trochę odpuścił pewne działania, no to ten kontrkandydat gdzieś tam siedział cały czas w podziemiu. Było widać na twarzy byłego prezesa bardzo duże zdziwienie. On sam był chyba w wielkim szoku, że ktoś się pojawił. I nie dość, że się pojawił, to to głosowanie wygrał. Oczywiście w drugiej turze, w dogrywce, bo pierwsza tura przebiegła tak, że tych głosów było tam na styk. Ja już nie pamiętam dokładnie ilości, ale jakby no już w zasadzie zostało ogłoszone to, że jest nowy prezes, już posypały się gratulacje, a wtedy wstał prawnik i powiedział, że to tak nie do końca, bo jest zapis w ordynacji, że musi być bezwzględna większość, a tam brakowało, nie wiem, jednego głosu chyba tam, no jakoś minimalnie. I wtedy faktycznie na tym zebraniu zrobił się duży szum, bo biorąc pod uwagę jakby historię, w jaki sposób były prezes potrafił załatwiać sprawy, to wszyscy byliśmy oburzeni, że doszło tutaj do jakiegoś matactwa, no ale jakby no faktycznie tam koledzy się doszukali, że są takie zapisy, więc jakby odpuściliśmy. Wszyscy doprowadzili do tego, żeby odbyła się ta druga tura, nazwijmy to, ta dogrywka. I w tym głosowaniu już jednoznacznie pan poprzedni prezes przegrał. No, nie znam jego stanowiska, nie wiem, co chciałby nam przekazać i powiedzieć na koniec swojego rządzenia, bo tuż przed ogłoszeniem wyników prawdopodobnie już wiedział, że przegra, po prostu opuścił salę i gdzieś pojechał. No, z informacji z drugiej ręki wiem, że były to podobno względy zdrowotne, bardzo źle się poczuł i dlatego nas opuścił. Tak jak mówię, na samym zjeździe no nie wydarzyło, no krzesła nie poleciały, szyby się nie posypały, więc jakby do rękoczynów nie doszło, więc nie działo się tam nie wiadomo co. Myślę, że to głównie jakby dzięki temu to, o czym już mówiłem wcześniej, że tam było sporo ludzi, którzy faktycznie przyszli tam po to, żeby coś zmienić i chcieli tych zmian, chcieli coś zmienić. To pokazało również no, głosowanie nad tą uchwałą, o której w przyszłości Wam opowiem. Tutaj pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, to nie przegapicie tego filmu, bo to jest też bardzo ciekawe. No też jakby ta uchwała przeszła bez większych zastrzeżeń, to też jest bardzo duży dowód na to, że po prostu ludzie mają dosyć tego bezrybia. Ludzie, wędkarze są skłonni iść na kompromisy po to, żeby odbudować ten rybostan i to jest bardzo dobry znak. Ja osobiście się bardzo z tego cieszę i naprawdę serce rośnie, jak się takie coś ogląda, jak się jest świadkiem takich wydarzeń. Oczywiście wszyscy mamy przeogromne oczekiwania. Nowy prezes, bo to jest bardzo ważne, jest wędkarzem, aktywnym wędkarzem, jest wędkarzem, który ja już nie wiem, czy cały czas bierze udział, ale na pewno brał udział w zawodach, więc jest zawodnikiem. Jest to człowiek, któremu te problemy wędkarskie są bardzo bliskie. Jest to człowiek, który dysponuje czasem, więc jakby jest człowiekiem stosunkowo młodym, więc myślę, że ma siły i energię i możliwości takie nawet logistyczne do tego, żeby najzwyczajniej w świecie to wszystko ogarniać, bo podejrzewam, że pracy jest cała masa.
Ja też mam wielkie oczekiwania, tylko jakby wszyscy, i tu kieruję te słowa głównie do wędkarzy z okręgu Toruń, pamiętajmy, że takie zmiany na pewno nie dokonają się w miesiąc, w dwa, czy w rok, czy w dwa. No nie jest tak, że jutro pójdziemy nad wodę i będziemy mieli mnóstwo ryb, bo już jest nowy prezes. Na pewno tam jest bardzo dużo rzeczy do zrobienia, więc dajmy trochę czasu. Oczywiście pilotujmy te sprawy, bo tak jak mówię, to od nas też dużo zależy. Sam prezes no coś tam może zrobić, ale to też wędkarze muszą się w to zaangażować. Pamiętajcie, że jest jeszcze zarząd, który też będzie głosował nad różnymi uchwałami, więc to też od niego zależy, co będzie się działo w naszym okręgu, więc dajmy trochę czasu, obserwujmy i bierzmy aktywny udział w wydarzeniach i w tym, co w tym okręgu będzie się zmieniać, a myślę i mam nadzieję, że jest ogromna szansa na to, że faktycznie zacznie się tutaj polepszać. I to tyle, słuchajcie, na dzisiaj z mojej strony. I tak się już rozgadałem. Emocje były przepotężne. Ja się bardzo cieszę, że ta rewolucja, ten przełom w końcu się dokonał, że w końcu pojawiła się osoba, która chce stanąć na czele wędkarzy, która nie bała się tego zrobić. Cieszę się, że osoby, delegaci, którzy dokonywali tych wyborów, również się nie bali i w końcu czuję oddech, taki powiew takiej świeżości i no naprawdę mam nadzieję na to, że zacznie się tutaj polepszać, bo ta padaka, która jest na dzień dzisiejszy, jest, uwierzcie mi, już po prostu nie do zniesienia. I tym optymistycznym akcentem pozdrawiam was wszystkich gorąco. Ci wszyscy wędkarze, którzy, bo wiem, że w wielu okręgach wiele rzeczy się zmieniło. Widać to, że w tym roku faktycznie ci wędkarze, ja tak w pierwszej chwili, jak te zebrania się zaczęły, miałem wrażenie, że ta aktywność tych wędkarzy nie jest za wielka, że to jest znowu, to było takie gadanie sobie do ściany, a jakby patrząc już na efekty tego wszystkiego, myślę, że myliłem się, krótko mówiąc myliłem się, jednak gdzieś tam ktoś zaczął działać, że wiele rzeczy się pozmieniało. Nie wszędzie, bo mam od was sygnały, że nie we wszystkich okręgach, niestety, ale no to jest też lekcja do odrobienia dla was. Pamiętajcie, że jest kilka lat do następnej kadencji i w tamtej kadencji w zasadzie już teraz możecie zacząć robić robotę, która przy następnych wyborach na pewno wam zaprocentuje. Pozdrawiam wszystkich wędkarzy i do zobaczenia w kolejnym materiale.